Rozwój medycyny w ostatnich dekadach, można powiedzieć, że jest niesamowity. Dla nas, pacjentów, czasami trudno uwierzyć, że to jest nauka. Mówimy cud. Jeśli dochodzi do jakichś przełomowych odkryć, kiedy pojawiają się przełomowe terapie. I właściwie o takim cudzie od jakiegoś czasu mówią pacjenci z rdzeniowym zanikiem mięśni, czyli SMA inaczej. I dzisiaj chcielibyśmy Państwu opowiedzieć o tej nowoczesnej, przełomowej terapii, która jest dziełem nauki tak naprawdę, a nie cudu. Anna Kaczmarek, zapraszam. Moimi Państwa gośćmi są profesor Anna Kostera-Pruszczyk, kierownik Katedry i Kliniki Neurologii Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego oraz pani Angelika Chrapkiewicz-Gądek, która choruje na SMA.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zacznijmy może od tego i tu zapytam panią profesor. Rdzeniowy zanik mięśni. Co to jest za choroba? Jakie są przyczyny zachorowania? I jakie są typy i rokowania w typach różnych tej choroby? O czym my w ogóle mówimy tak naprawdę?
Rdzeniowy zanik mięśni jest uwarunkowaną genetycznie chorobą, którą dziedziczy się w sposób autosomalnie recesywny. To ważna informacja, bo oznacza, że czasem choruje jedna osoba w rodzinie, ale zdarza się, że choruje na przykład kilkoro rodzeństwa. Bez względu na to, w jakim wieku pojawiają się pierwsze objawy, mechanizm genetyczny jest taki sam. Choroba spowodowana jest mutacją genu bardzo ważnego po to, żeby prawidłowo funkcjonowały tak zwane komórki ruchowe rogów przednich rdzenia, dzięki którym nasze mięśnie są silne, rozwijają się i pracują prawidłowo. Generalnie to choroba, która zaczyna się w wieku dziecięcym. Wyróżniamy kilka typów od SMA1 do SMA4. Im niższa liczba pojawia się przy nazwie SMA, tym wcześniej zaczyna się choroba i tym cięższe są objawy. SMA1 to jest ostra postać niemowlęca z objawami w pierwszym roku życia, bez leczenia, o niepomyślnym rokowaniu. W SMA2 pacjenci nigdy bez leczenia farmakologicznego nie są w stanie samodzielnie chodzić, są w stanie tylko samodzielnie siedzieć. Chorujący na SMA3 zaczynają chodzić samodzielnie, choć niestety dosyć duża grupa spośród nich w kolejnych latach trwania choroby tę umiejętność traci. Jest to postępująca choroba, która powoduje osłabienie, zanik mięśni, wiąże się często z głęboką niepełnosprawnością ruchową.
No i to jest taka choroba, z którą walka była zawsze wielkim wyzwaniem dla medycyny, a skuteczna walka to rzeczywiście taki rodzaj nowoczesnego cudu.
Pani profesor, a ile osób w Polsce choruje na SMA i jak dużo wśród nich jest dzieci, a jak dużo dorosłych?
Jest to choroba rzadka. My wiemy o niespełna 900 chorych z rdzeniowym zanikiem mięśni w bardzo szerokim spektrum wiekowym. Około połowa to są dzieci, osoby poniżej 18 roku życia. Pozostała część to ludzie dorośli, od młodych dorosłych po osoby, które mają ponad 60 czy nawet 70 lat.
Pani profesor, bo wracając do tego naszego cudu, który nosi nazwę tak naprawdę nusinersen, to na początku było wiadomo, że takim cudem jest, ale u dzieci, szczególnie jeśli podajemy go przed wystąpieniem objawów choroby, prawda? I było badanie, wszyscy się ucieszyliśmy, no ale właśnie są osoby dorosłe, które chorują. No więc ostatnio pojawiło się badanie w Lancecie, takie dość duże, bardzo bym powiedziała, ciekawe badanie. I ono mówi, że również ten cud nusinersen działa u dorosłych. Proszę powiedzieć, co w tym badaniu, co mówią nam tak naprawdę wyniki tego badania? I czy rzeczywiście to też jest przełom u dorosłych?
Krótkie słowo wstępu. Oczywiście ta skuteczność leku u dzieci była znana dzięki badaniom klinicznym, które są takim koniecznym etapem prowadzącym do rejestracji leku i ta skuteczność była tak wysoka, że rejestracja była nawet nieco wcześniej niż planowano zakończenie tych badań klinicznych, które toczyły się w roku 2016, rejestracja w Stanach Zjednoczonych, 2017 europejska.
Mhm.
Natomiast ze względu na mechanizm działania leku, my mieliśmy pełne prawo uważać, że będzie on również skuteczny u starszej młodzieży i ludzi dorosłych. Takich badań klinicznych nie było, ale mamy rzeczywiście niezwykle cenne, bo pochodzące już z takiej codziennej obserwacji wyniki badań, tym razem pochodzące z Niemiec. Dlaczego z Niemiec? Bo mechanizm udostępniania nowatorskich leków w Niemczech sprawia, że tam pacjenci dorośli są leczeni już od połowy 2017 roku. Polscy pacjenci dostęp do leku uzyskali w drugim kwartale 2019 roku. Badacze niemieccy w sposób niepodlegający wątpliwości pokazali skuteczność leku.
W obserwacji sięgającej 14 miesięcy u najdłużej obserwowanych w tym badaniu, skuteczności zarówno dotyczącej poprawy funkcji kończyn górnych, niesłychanie ważnej dla każdego człowieka w codziennym życiu, jak i w pewnej takiej sumarycznej skali oceniającej funkcję różnych mięśni u ludzi chorujących na rdzeniowy zanik mięśni. I wreszcie byli w stanie również pokazać, że poprawia się sprawność chodzenia u tych pacjentów z SMA3, którzy w momencie rozpoczynania leczenia chodzili nadal samodzielnie. Także mamy dosyć szeroki obraz skuteczności leku u populacji ludzi dorosłych, dorosłych również takich, powiedziałabym, bardzo dorosłych, sięgających wiekiem 60, nie tylko ludzi w trzeciej czy czwartej dekadzie życia.
Już oczywiście.
I jest to również zgodne z naszymi codziennymi obserwacjami. My widzimy, że działa.
Widzi pani u swoich pacjentów, rozumiem, pani profesor.
Widzę to u moich pacjentów. U mnie w klinice leczenie otrzymuje w tej chwili ponad 60 osób z rdzeniowym zanikiem mięśni i my tę skuteczność widzimy. Na duże podsumowanie trochę za wcześnie, bo terapia w Polsce toczy się od właśnie tego około roku, troszkę ponad roku, ale to jest zarówno poprawa takiej siły do życia, a większość pacjentów to ludzie aktywni zawodowo, czy uczniowie, studenci, ludzie, którzy żyją pełnią życia ze swoją chorobą, mimo swojej choroby, ale o tym pewnie lepiej powie pani Angelika. Natomiast generalnie widzimy poprawę w skalach, widzimy poprawę w codziennym życiu i wyraźną poprawę jakości życia.
No właśnie, pani Angeliko, bo teraz panią zapytam, pani jak gdyby sama po sobie wie, jak wygląda to leczenie, jakie przynosi skutki. Od kiedy pani choruje na SMA? To znaczy, od kiedy pani wie, że pani choruje na SMA i który to jest typ choroby?
Ja mam typ SMA3 i jakby pierwsze takie oznaki tego, że takie niepokojące dla naszej rodziny, dla rodziców były, kiedy miałam 3 latka. Kiedy miałam 6 lat, zostałam zdiagnozowana tak ostatecznie.
No to rzeczywiście, no to jest całe życie, wiadomo. Natomiast
Od razu powiem, teraz mam 39.
to jeszcze jest pani młodą osobą. <laughs> Pani Angeliko, jak ta choroba wyglądała? Jak wyglądał postęp tej choroby z latami? I co pani mogła zrobić, żeby ten postęp choroby zatrzymać?
Przede wszystkim rodzice dostali od razu informację, że potrzebujemy rehabilitacji i nie takiej rehabilitacji powiedzmy raz na jakiś czas, tylko po prostu stałej rehabilitacji.
Mhm.
Moi rodzice byli dosyć osobami zdeterminowanymi i takimi wymagającymi bardzo. W związku z tym jakby ja na tą rehabilitację Chodziłam kilka razy w tygodniu i był taki czas, przyszedł taki czas, że rodzice umieścili mnie w sanatorium, gdzie miałam szkołę i rehabilitację każdego dnia. I to było w wieku 9-10 lat, więc bardzo wcześnie, bo tylko tak mogliśmy jakby walczyć z SMA. Więc to rehabilitacja to była podstawa. Też pamiętam, że mama dbała o to, żeby po prostu w diecie było dużo witaminy B, która też jakby wpływa dobrze na mięśnie, więc to były jedyne rzeczy, które mogliśmy stosować. Jak wyglądał przebieg? No, przebieg wyglądał tak, że ja chodziłam do 14 roku życia i z każdym, powiedzmy, rokiem, a potem już tak naprawdę z miesiącem czułam, że jestem bardziej wiotka, słabsza, wywracałam się bardzo często. Pamiętam <laughs> jak dzisiaj, że ja pochodzę z Zakopanego, że był taki moment, że wyszłam przed dom i zawiał wiatr halny i mnie przewrócił. I jakby to były takie sytuacje, znaczy mówię o tym, dlatego że ta wiotkość była bardzo duża. I w wieku 14 lat zaczęłam używać wózka. Mówię, że zaczęłam, dlatego że ja jeszcze chodziłam, ale nie byłam w stanie przejść 20 metrów, nie byłam w stanie uczestniczyć w wycieczkach szkolnych, w różnych aktywnościach, a bardzo chciałam, więc dlatego wybrałam po prostu wózek. I zaczęłam się poruszać na wózku, ale też jak mogłam, to chodziłam. W domu też rodzice dbali o to, że jak już nie mogłam chodzić tak na dłuższe dystanse, to dopingowali mnie, żebym wychodziła po schodach. I myślę, że to było też bardzo, bardzo ważne. Więc też mówię tutaj o tym, że rodzice to jest chyba najważniejsza sprawa, bo to oni po prostu są strażnikami tej naszej aktywności. No i później postępowała ta choroba i około 5 lat temu zrobiłam ostatnie kroki, ponieważ już nie miałam siły i wywróciłam się. I już wiedziałam o tym, że to są moje ostatnie kroki i że moje życie będzie już całkowicie na wózku.
No właśnie, a co się zmieniło, bo stosuje Pani tą nową terapię, terapię nusinersenem. Co się zmieniło od czasu zastosowania tego leczenia u Pani?
Przede wszystkim tak, ja nusinersen jakby biorę od lipca zeszłego roku, więc już nie będzie rok, jestem obecnie po 6. dawce i powiem tak, że to, co pani profesor powiedziała, przede wszystkim siła, życiowa siła. Zaraz powiem więcej na ten temat, natomiast już od pierwszej dawki ja czułam jakiś taki niesamowity przypływ energii. I ta energia po prostu jakby wzrasta, mam więcej sił, jestem mniej wiotka, Lepiej, mam mocniejszy korpus, ręce. To powoduje, że czynności dnia codziennego są po prostu łatwiejsze. Czasem się zatrzymuję, bo zapominam, że coś robię i zapominam, że tego już nie robiłam. Ostatnio zaczęłam odkręcać butelki z wodą. Ja już tego nie robiłam dawno, bo oprócz tego, że wiadomo, SMA zaatakowała nogi, to ono po prostu atakuje wszystkie mięśnie, więc zaatakowały też mi bardzo ręce. Zaczęłam odkręcać butelki z wodą, co powoduje, że nie muszę teraz już nikogo prosić o to, a to jest niesamowite, kiedy się chce człowiekowi pić i może się po prostu spokojnie napić.
Prosić kogoś o pomoc. Tak, bez pomocy.
Ja się śmieję, bo w Krakowie przyjmuję ten lek i mówię do moich cudownych lekarzy, że nie wiem, co oni mi zrobili, bo ja cały czas sprzątam, bo rzeczywiście po prostu mam jakąś taką energię do sprzątania i ja się śmieję, bo to sprzątanie to wszyscy już mnie kojarzą z tego sprzątania, bo nie wiem, o co chodzi, ale nagle człowiekowi nie tyle, że się chce, tylko ma po prostu siłę do tego, żeby to robić. I to, co jest dla mnie najważniejsze chyba w tym wszystkim, że ja się mniej męczę. Że dawniej było tak, że po prostu zrobiłam kilka czynności i musiałam sobie odpocząć. Musiałam się położyć na godzinę, dwie, a teraz nie czuję takiej potrzeby i działam. Więc jest ta energia i myślę, że będzie jeszcze większa.
Czy to z powodu zastrzyku tej energii pacjenci nazywają właśnie zastrzyki z nusinersenu strzałem?
Strzałem. To znaczy powiem tak, ja dlaczego to tak nazywam, może jakby powiem od siebie. No jest to zastrzyk w kręgosłup, tak? Jakby podawanie tego jest też trudną sprawą dla nas, dla pacjentów, dla lekarzy, ponieważ też jakby te kręgosłupy mamy różne. W związku z tym ja się czuję po prostu, jakby ktoś mi dał strzała, takiego po prostu z tyłu strzała, jakby doładowanie energii. Rzeczywiście mam coś takiego, nie wiem, czy pani profesor się spotkała z tym, ale kiedy jestem przed kolejną dawką, to jakby czuję, że mi energia spada i taka siła mi spada. I kiedy dostaję znowu nusinersen, to mam znowu wzrost i dlatego to nazywam po prostu strzałem, bo to jest taki strzał mocy.
Tak, rzeczywiście są tacy pacjenci, którzy mówią, no już bardzo chciałem przyjść, bo czuję, że muszę sobie trochę podładować energię, coś w tym rodzaju, prawda?
Tak, bo no tak myślę właśnie, że ten lek po prostu daje nam energię, ale energię życiową, ale energię do mięśni. Tak ja to czuję, że to jest energia do mięśni. Wczoraj na przykład zobaczyłam po ćwiczeniach, że podniosłam dwie nogi na wózku do góry, tak troszkę, ale podniosłam, wcześniej nie dałam rady i ja zupełnie o tym zapomniałam. I to jest coś niesamowitego, dlatego to jest po prostu absolutny, absolutny cud.
Jak dużo chorych w Polsce jest leczonych nusinersenem i co trzeba zrobić, żeby skorzystać z takiego programu leczenia?
Najważniejsze to jest oczywiście potwierdzone badaniem genetycznym rozpoznanie rdzeniowego zaniku mięśni, bo to jest niezbędne po to, żeby lek mógł zadziałać. Zasady kwalifikacji zostały bardzo precyzyjnie opisane przez Narodowy Fundusz Zdrowia. Kwalifikacja odbywa się na podstawie wniosku lekarza z jednego z 30 ośrodków w Polsce, które takie leczenie u dzieci i dorosłych prowadzą. Wniosek trafia do komitetu, który weryfikuje, komitetu powołanego, podobnie jak to jest w innych chorobach rzadkich, jako miejsce weryfikacji rozpoznania i tych kryteriów. Najmłodsze dzieci ze świeżymi rozpoznaniami są włączane do leczenia praktycznie natychmiast. Możliwa jest taka kwalifikacja w ciągu dosłownie doby od uzyskania wyniku badania genetycznego, jeśli jest taka konieczność. W przypadku starszych dzieci i pacjentów dorosłych są jeszcze pewne kolejki oczekujących, natomiast mając pełną świadomość, że chcielibyśmy leczyć jak najszybciej 100% pacjentów z SMA, osiągnęliśmy ponad 60% leczonej populacji po niespełna roku od wprowadzenia programu, a to jest naprawdę imponujący wynik. W wielu krajach to zajmowało nawet dłużej niż 2 lata.
Teraz chciałabym panią Angelikę zapytać, ponieważ wiem i tak jak wspominała pani profesor, chorzy z SMA to nie są chorzy, którzy siedzą w domu i nic nie robią i nie mają swoich pasji, wręcz przeciwnie. Pani Angeliko, pani życie też nie zdeterminowała choroba, z tego co wiem. Ma pani pasję, ma pani marzenia, które pani realizuje. Może nam pani troszeczkę o tym opowiedzieć?
Ja zawsze zostałam tak wychowana i tak czuję przede wszystkim, że jestem człowiekiem. Na końcu gdzieś tam jest moja niepełnosprawność. Dlatego też wybieram, realizując swoje pasje, marzenia, oczywiście z niektórych rzeczy musiałam zrezygnować, jak gra w kosza na przykład. Na początku kiedyś tam jeszcze próbowałam, ale moje ręce były słabe, w związku z tym musiałam z tego zrezygnować, ale szukałam dalej, ponieważ bardzo, bardzo mi zależało na tym, żeby moje życie wypełniało coś więcej. I wiele osób, które ja znam z SMA osobiście, mają bardzo podobne podejście i wiele z nich jest, tak jak pani profesor powiedziała, aktywnych, pracuje, rozwija się, jeździ samochodem. Ja sama też jestem kierowcą, więc ma różne po prostu, ma rodziny, no Żyje po prostu, żyje z SMA, ale po prostu stara się wyciągać z tego życia jak najwięcej.
Proszę bardzo.
Co do moich pasji, no to ja wybrałam nurkowanie i to było, oj rety, już <laughs> dawno temu, w sensie chyba z 17 lat temu.
Niesamowite.
I też pamiętam, jak lekarze jakby bali się i to jest oczywiście normalne, dlatego że ja po prostu mam rdzeniowy zanik mięśni, jestem wiotka. Natomiast okazało się, że po prostu pod wodą sprzęt nic nie waży, jest zerowa grawitacja i doskonale sobie radzę, więc zrobiłam kurs nurkowania, ale tak naprawdę zawsze, zawsze marzyłam, ponieważ jestem z Zakopanego i patrzyłam na góry i mój tato wyciągał nas po prostu, mnie i mojego brata w góry, to kiedy jeszcze chodziłam, to oczywiście chodziłam na własnych nogach, potem nosił mnie w nosidle, a kiedy byłam dorosła, to tylko po prostu marzyłam o tym. I w pewnym momencie pękłam i powiedziałam, o nie, po prostu muszę znaleźć jakiś sposób. No i znalazłam taki sposób, że znalazłam ludzi, którzy mnie wspierają w tych górach i razem wychodzimy w góry. Oczywiście ja jestem w nosidle, natomiast robimy takie duże góry jak Rysy, Mnicha, Gerlach i to jest szaleństwo, wiem, ale po prostu to, co przynosimy wszyscy, cała nasza ekipa i ja przede wszystkim z gór i z całego tego, z całej tej wyprawy, to jest coś, co mi daje niesamowitą energię do wszystkich rzeczy, które są tutaj. A o tych pasjach mogłabym dużo, bo ja po prostu kocham gotować, więc ten nusinersen teraz po prostu, że mogę stać, znaczy stać, w cudzysłowie oczywiście, ale mogę przy tych garach tak dłużej być i w ogóle to jest po prostu dla mnie niesamowity komfort.
<laughs>
Ja do tego wracam, bo to jest naprawdę coś niesamowitego. I jeszcze powiem coś, co myślę, że jest istotne. Moją pasją od pewnego czasu, a to był czas tak naprawdę smutny dla mnie, bo to była śmierć mojej mamy, która była po prostu niesamowitą i właśnie zdeterminowaną osobą i cisnęła bardzo mocno jakby te wszystkie moje ćwiczenia. No właśnie stały się ćwiczenia, tylko że ja sobie tak przełożyłam w głowie, że to jest mój sport i stało się to moją pasją i teraz nusinersen też musi być połączony z ćwiczeniami, bo wtedy lepiej działa. Natomiast ponieważ stało się to moją pasją, to ja teraz tak sobie mówię, że dostaję wzmocnienie w postaci leku, ale dalej po prostu ciśniemy na ćwiczeniach i sprawiamy, że jakby jesteśmy bardziej wysportowani i te mięśnie lepiej działają.
Spokojniej patrzy Pani w przyszłość teraz, Pani Angeliko?
Powiem tak, że ja się boję, że to mi, że tego nie będzie, że jakby to wytłumaczyć. Życie z rdzeniowym zanikiem mięśni to jest życie w ciągłej takiej niepewności, ponieważ Każdego miesiąca gdzieś tam traciłam różne funkcje. Na przykład był taki moment, kiedy było mi trudno zrobić herbatę. Ja teraz strasznie się boję, że to zniknie. Więc mam tą niepewność jeszcze, ale z drugiej strony mam też oddech, że przecież biorę lek.
No tak.
I że przecież będzie dobrze. I że przecież czuję to całą sobą. Więc pojawia się ta nadzieja. Ona jest po prostu taka jeszcze, takie leciutkie światełko, dlatego że długo żyłam w tym poczuciu niepewności, ale jest. I przede wszystkim taki spokój. Taki spokój, że to, co mam teraz i że mogę się dalej sama przesiadać, że mogę być samodzielna, niezależna, mi zostanie. To jest chyba dla mnie najważniejsze.
Niesamowite. Ile przełom w leczeniu może zrobić w życiu człowieka. Pani profesor, wiemy, że jeśli podamy to leczenie noworodkom jeszcze przed wystąpieniem objawów SMA, to później jest tak, że te dzieci mogą w ogóle nie chorować. Ja widziałam takie dzieci kiedyś na konferencji prasowej dotyczącej SMA i powiem szczerze, że zrobiło to na mnie ogromne wrażenie. Rzeczywiście coś w stylu tak, pojawił się cud. No i teraz tak, właściwie można by zrobić badania przesiewowe noworodków w Polsce i wszystkim dzieciom, które urodzą się z SMA, podać wcześniej leczenie i jak gdyby ta choroba się nie będzie rozwijała. Czy to w ogóle w Polsce jest możliwe? Czy tak powinno być? Przecież to jest i kwestia kosztów, prawda? Jeśli chodzi o płatnika, no bo wiadomo, badania przesiewowe kosztują, no ale kosztuje też leczenie później chorych, prawda? Jak to powinno wyglądać dzisiaj?
Ja myślę, że jesteśmy zgodni co do tego, że w momencie, kiedy jest lek, co więcej lek, który wolno nam podać w okresie przedobjawowym, to jest to idealny moment do tego, żeby wprowadzić powszechne badania przesiewowe właśnie w ramach tego przesiewu noworodkowego. My czasami zapominamy o tym, że wśród wielu rzeczy, z których polska ochrona zdrowia czy polskie zdrowie publiczne naprawdę ma prawo być dumne, jest znakomity program badań przesiewowych u noworodka. My mamy jedną z największych liczb chorób, które w tym programie są. Jest ich chyba 29 i naprawdę SMA powinno być tą chorobą numer 30. Od strony metody, od strony przygotowania organizacji przesiewu. Jesteśmy w stanie w Polsce to wprowadzić, myślę, że w ciągu nawet kilku miesięcy od dziś. Natomiast z pewnością takie wczesne, przedobjawowe rozpoznanie kompletnie wywróci wszystko, co wiemy na temat rdzeniowego zaniku mięśni i jest w stanie totalnie zmienić życie tych dzieci i całych rodzin, bo tak jak pani mówiła przed chwilą, SMA czy generalnie choroby, które przebiegają podobnie, to są choroby dziecka, potem młodego dorosłego czy dorosłego, ale tak naprawdę to jest ogromne wyzwanie dla całej rodziny, więc w jakimś sensie to leczenie, jeśli wolno mi tak powiedzieć, leczy całą rodzinę, bo sprawia, że dziecko będzie się rozwijało prawidłowo, będzie mogło realizować, mam nadzieję, bez ograniczeń swoje marzenia.
Mhm.
Ale to właśnie jest jeszcze ten jeden krok, który chciałabym, żebyśmy w Polsce mogli wykonać wspólnie. I jeśli wolno mi jeszcze jako krótki komentarz do tego, co słyszałam, do tej fantastycznej opowieści o tym, co pani robi na co dzień.
Mhm.
2 dni temu jedna z naszych młodych pacjentek, która przyszła na podanie nusinersenu, powiedziała: a ja pierwszy raz w życiu mam odwagę mieć plany. <laughs> I to było dla mnie zupełnie niesamowite, bo rozwinęła tę kwestię mówiąc, bałam się, co się wydarzy za tydzień, za miesiąc, za rok, a ja się czuję coraz silniejsza i nareszcie planuję w takiej dłuższej perspektywie. I to jest coś, co chciałabym, żeby tak się działo z każdą dawką, z każdym rokiem terapii. Coraz więcej siły, coraz więcej sprawności, coraz więcej odwagi.
Miejmy nadzieję właśnie, że ten cud będzie trwał, że pani Angelika przestanie mieć gdzieś z tyłu głowy, że coś zniknie, że ktoś jej coś zabierze. I miejmy nadzieję, że pójdziemy też do przodu i zrobimy również badania przesiewowe tym najmłodszym. Wtedy być może już rzadko zobaczymy SMA, prawda? Za tych ileś lat.
Odniosę się jeszcze do tego, co pani profesor powiedziała, do tego, że to jest choroba, która dotyka całą rodzinę. Oczywiście, że tak. Ja mam brata, który jest sprawny i proszę mi wierzyć, jakby mimo to, że rodzice starali się nie faworyzować mnie, to się nie da, bo po prostu to ja byłam zawożona do szkoły, na przykład kiedy miałam na godzinę 10, a on szedł, powiedzmy, na swoich nóżkach. Wiadomo, że oczywiście powinien, ale no generalnie gdzieś tam rozgrywa się taka rywalizacja i taka niesprawiedliwość. Więc ja miałam na przykład niesprawiedliwość do tego, przez długi okres, że dlaczego on nie ma SMA, przecież jest chłopakiem, przecież jest silniejszy, a on znowu miał niesprawiedliwość, że gdzieś jestem faworyzowana przez i rodziców, i krewnych, i znajomych. I to się niesie na co, jakby to dotyka całego życia. To nie jest tylko ten etap dzieciństwa, tylko przenosi się to później do życia, więc to też jest po prostu istotne, żeby po prostu właśnie wyrównać te szanse, jeśli się da.
A być może jeszcze trochę i nie będzie takich problemów. Miejmy taką nadzieję, że jak najwięcej osób, które chorują, które będą chore, bo na pewno takie będą, skorzysta z tej nauki, bo to jest jednak nauka. Cudem nazywamy to my, pacjenci. Dziękuję paniom pięknie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.